Nie! Mówię czas na matematykę, to czas na matematykę. Nie, proszę. No tak trzeba. Hmm. No co odmieniasz? Bobek. Dwa razy dwa. Cztery. Osiem razy osiem. Eee, szesnaście. Dziewięć razy dziewięć. Osiemdziesiąt jeden. Brawo. Ty, ty i ja. Jak ty się nazywasz? Nie pamiętam. Aha, to ile to jest sześć razy sześć? Naście. Tak. A dwa razy dwa? Cztery. Osiem razy osiem? Mm, sześćdziesiąt cztery. Zozia? Hmm. Mm, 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 mm. Ty taka już trudna jesteś. Pięć razy pięć. Dwadzieścia pięć. Sześć razy sześć. Trzydzieści sześć. No. Dwa razy dwa. Cztery. Jeden razy dziewięć. Dziewięć. Marek. Ho. Ile to jest? Pięć razy cztery. Dwadzieścia. A dwa, dwa plus sześć. Osiem. Brawo. Piękna. Pięknie zrobiliśmy matematykę. Po, co jest po matematyce? Zabawa? Brawo. O. Teraz zabawa. Jest, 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 jest. A jak tam, Marek, u ciebie? Wszystko git. A jak u ciebie? Też wszystko git. Może się razem pobawimy? Jasne! Mm. Fajne to autko, nie? No nowe. Au. Przyszłem zobaczyć, jak się bawicie. Dobrze. No ja tylko leżę. Gdzie ty jesteś? Dziecko. Złaź. Okej. No dobrze. Ja idę. Ech. Dobra, czas wstać. A, a! Au! Co to się stało? Bobek! Do pielęgniarki, szybko! Chyba Bobek miał mocne uderzenie. No chyba tak. Mhm. Trzeba by tutaj porobić. Misiu! Nie.
A, pomocy! Trzeba ją ratować! Um, dziękuję. Zdradzę ci mój sekret. Co? No. Powiem ci na ucho. Co? On jest za starszy dla ciebie. Mhm. <laughs> Mi, mi, mi. A i teraz wyglądam, jakbym była tym miśkiem. <laughs> Bez kitu. Ale ta twarz, o. <laughs> Tak się dzieje z boku. Muszę wam bardzo... Co? Muszę wam coś powiedzieć. Co? Co? Bobek dostał urazu głowy. Nie, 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 nie. Nie. Uderzył w ścianę. Chyba. O! Z czego widać, to tutaj dziurę zrobił. No to tyle. Mm, mm, mm.